Dzień dobry wieczór w tych pięknych zimowych okolicznościach przyrody. Nagrałem film przy okazji odśnieżania podjazdu, ale niestety ciężkie warunki zimowe wpłynęły również w jakiś sposób na moją kamerkę, która nie zapisała dźwięku, więc muszę jeszcze raz go dodać w postprodukcji, dlatego to nagranie będzie takie trochę inne niż wszystkie. W dzisiejszym krótkim filmie chcę Wam przedstawić cztery, moim zdaniem istotne warunki, jakie powinna spełnić instalacja fotowoltaiczna, którą instalujecie, czy też bym zainstalował w roku 2025, żeby być z tej instalacji zadowolonym i żeby być w pewien sposób zabezpieczonym na sytuacje kryzysowe i nieprzewidywalne. A takie mamy właśnie teraz, 11-12 stycznia 2025 roku, kiedy mamy obfite opady śniegu i kiedy <clears throat> na północy Polski kilkadziesiąt tysięcy gospodarstw domowych nie ma prądu, ponieważ mokry śnieg połamał gałęzie, poprzewracał drzewa, a te uszkodziły linie energetyczne. Są to cztery, moim zdaniem, istotne, cechy instalacji fotowoltaicznych, o których powinniście pomyśleć, jeśli chcecie takową instalację zainstalować u siebie w domu w roku 2025. Pierwsza rzecz. Przy obecnych zasadach rozliczeń z dostawcą energii instalacja fotowoltaiczna powinna być wyposażona w magazyn energii, ponieważ obecnie rozliczacie się, czy też osoby, które instalują instalacje fotowoltaiczne na nowych zasadach, rozliczają się z dostawcą energii, sprzedając energię do sieci. I niestety wygląda to tak, że kupujemy 1 kilowatogodzinę za mniej więcej złotówkę, a sprzedajemy za 25 groszy średnio, więc jest to dosyć niekorzystne rozliczenie. I obecnie instalacje fotowoltaiczne powinny być wyposażone w magazyny energii, które w znacznym stopniu zwiększą autokonsumpcję energii elektrycznej w domu i podniosą zyski z instalacji fotowoltaicznych, ponieważ w ciągu dnia, kiedy świeci słońce, no to korzystamy z energii elektrycznej generowanej przez panele fotowoltaiczne, a nocą powinniśmy korzystać z energii elektrycznej zgromadzonej w magazynie energii, żeby przez mniej więcej połowę albo i więcej roku korzystać z darmowego prądu, który mamy ze słońca. Więc rzecz pierwsza, magazyn energii obowiązkowo w każdej instalacji fotowoltaicznej obecnie montowanej.
Cecha numer 2. Tenże magazyn energii powinien mieć przynajmniej 10 kWh pojemności, dlatego żeby nie trzeba było pobierać energii elektrycznej nocą z sieci energetycznej, to powinniśmy mieć odpowiednio duży magazyn energii, który pozwalałby nam na zasilenie naszego domu przynajmniej od marca do połowy października albo z paneli fotowoltaicznych, albo z magazynu energii. Jeżeli <clears throat> mamy magazyn energii o pojemności 10 kWh lub większej, to rzeczywiście mamy dostępne w tym magazynie około 8 kWh, jeśli naładujemy go do pełna w ciągu dnia. I to powinno w miesiącach wiosennych, letnich i wczesnojesiennych wystarczyć na to, żeby funkcjonować w domu bez konieczności pobierania energii elektrycznej z sieci sprzedawcy. Więc pojemność magazynu energii powinna wynosić co najmniej 10 kWh, bo mniejsze nie ma sensu, bo jeżeli byśmy zainstalowali sobie na przykład 5 kWh, to on wystarczy nam na 2-3 godziny funkcjonowania domu po zachodzie słońca, a później będziemy pobierali drogą energię z sieci energetycznej. Trzecia, moim zdaniem najważniejsza cecha, jaką powinna się charakteryzować obecnie instalowana instalacja fotowoltaiczna, jest możliwość pracy wyspowej. Chodzi o to, żeby nasz inwerter, falownik hybrydowy, mógł pracować nawet kiedy w sieci nie będzie energii elektrycznej i korzystać z energii generowanej przez panele fotowoltaiczne czy też zgromadzonej w magazynie energii. Bo jeżeli zainstalujemy sobie falownik, który będzie miał magazyn energii, ale który nie będzie mógł pracować wtedy, kiedy w sieci nie będzie energii elektrycznej, no to guzik znam z takiego falownika. Bo jeżeli będą takie ciężkie warunki jak teraz, kiedy w naszym domu nie będzie energii z sieci elektrycznej, no to nie będziemy mogli skorzystać również z energii zgromadzonej w magazynie energii. Więc moim zdaniem najważniejsza cecha instalacji fotowoltaicznej, którą bym teraz instalował, jest taka, żeby mogła ona pracować w tak zwanej w tak zwanym systemie wyspowym, czy też tak zwanym. No, chodzi o to, żeby wtedy, kiedy nie mamy zasilania z sieci dostawcy, z sieci energetycznej, nasz falownik przełączył się na zasilanie z paneli, czy też z magazynu energii, mimo że wokoło sąsiedzi będą bez prądu, to w naszym domu, żeby prąd jednak był. Owszem, w małym magazynie energii tej energii będzie niewiele, ale jeżeli zorientujemy się, że nie mamy zasilania z sieci, to będziemy mogli ograniczyć zużycie energii elektrycznej przez urządzenia w naszym domu do niezbędnego minimum, czyli oświetlenie, praca lodówek, <clears throat> nie wiem, praca jakiegoś akwarium, gdzie mamy rybki, może praca napędu do bramy, żebyśmy mogli wyjechać z domu i generalnie możemy ograniczyć zużycie energii do minimum tylko po to, żeby te kilka czy też kilkanaście godzin, kiedy będzie awaria sieci energetycznej, móc przetrwać bez prądu z sieci. Więc jest to moim zdaniem jedna z ważniejszych cech, jakie powinna spełniać obecnie instalowana instalacja fotowoltaiczna, żebyśmy mogli spać spokojnie i być zabezpieczeni na wypadek jakiejś sytuacji kryzysowej, kiedy przez dłuższy bądź też krótszy czas nie będzie energii elektrycznej z sieci. I czwarta, równie ważna sprawa. Upewnijcie się, że wasz falownik umożliwia zmianę, czy to przez was, czy przez instalatora, czy też wcześniej zaprogramowane, zmianę harmonogramu i maksymalnego poziomu rozładowania magazynu energii. O co chodzi? Chodzi o to, że latem możecie rozładowywać wasz magazyn energii nawet do 10% jego nominalnej pojemności, żeby maksymalnie wykorzystać jego pojemność, tak żeby w ciągu dnia naładować go do pełna, a nocą rozładować go do minimum, które jest dopuszczalne przez producenta magazynu energii, żeby na przykład całą noc można było funkcjonować na prądzie z magazynu energii. Ale zimą warto ten poziom maksymalnego rozładowania magazynu energii zwiększyć do 50, a nawet do 70% jego nominalnej pojemności, żeby być przygotowanym na takie sytuacje, jak są teraz, czyli kiedy zimą coś się wydarzy, jakiś, nie wiem, awaria sieci i nie będzie prądu w domu. I wtedy, jeśli magazyn będzie pusty, no bo zimą słońca jest jak na lekarstwo, więc raczej go nie naładujemy z paneli fotowoltaicznych, no to jeśli wyłączą prąd w sieci, to z magazynu też nie skorzystamy. A jeśli zwiększymy ten poziom maksymalnego rozładowania magazynu energii na przykład do 70% i ten magazyn będzie cały czas utrzymywał minimum 7 kWh energii, poniżej którego nie zejdzie, jeśli mamy prąd z sieci, to w przypadku sytuacji awaryjnej, kiedy tego prądu w sieci nie będzie, no to będziemy mieli w magazynie energii te 7 kWh prądu, czy też energii elektrycznej, którą będziemy mogli wykorzystać i nawet jeśli prądu w sieci przez kilka godzin nie będzie, to będziemy mogli w ograniczonym, bo w ograniczonym, ale stopniu funkcjonować dzięki energii z magazynu energii. Może ogrzewania pompą ciepła czy też elektrycznego z tego nie zasilimy, ale oświetlenie, lodówki i te minimum, które potrzebujemy, żeby funkcjonować w domu, będziemy mogli, że tak powiem, zasilać energią elektryczną. Więc upewnijcie się, że wasza instalacja fotowoltaiczna, którą zamontujecie, będzie pozwalała na taką konfigurację, czy też samodzielną, czy też, nie wiem, rękami instalatora, czy też wcześniej zaprogramowany taki harmonogram rozładowania magazynu energii, żeby latem było to maksimum, a zimą, żeby zachować ten minimalny poziom energii w akumulatorach, żeby w razie sytuacji awaryjnej móc z tego prądu skorzystać. No i tyle, moi drodzy. 4 zagadnienia. Pierwsze. Instalacja fotowoltaiczna z magazynem energii. Drugie. Magazyn energii o pojemności przynajmniej 10 kWh. Trzecie. Żeby wasza instalacja mogła pracować jako instalacja wyspowa, czyli nie mamy prądu w sieci, a my mamy prąd w domu. I czwarty. Możliwość konfiguracji poziomu maksymalnego rozładowania magazynu energii w zależności od pory roku czy też od potrzeb. Jeśli przemyślicie te 4 warunki i taką instalację fotowoltaiczną w swoim domu zainstalujecie, która będzie je spełniała, to będziecie przynajmniej w pewnym stopniu zabezpieczeni przed sytuacjami awaryjnymi i będziecie mogli maksymalnie wykorzystać zalety fotowoltaiki w waszym domu i maksymalnie obniżyć rachunki za prąd. Tyle z moich przemyśleń, z doświadczenia, które mam już od 5 lat, kiedy korzystam z instalacji fotowoltaicznych i to z magazynu energii, bez magazynu energii. I z tym Was zostawiam, a ja kończę odśnieżanie, bo śnieg cały czas pada, no ale jakoś trzeba wyjechać samochodem z domu i żeby tego śniegu później do domu nie wieść na kołach i na podwoziu samochodu, to muszę odśnieżyć podjazd. Z tego miejsca trzymajcie się ciepło i byle do wiosny. Cześć.